Wojskowy okupant narzeka swojemu kolegowi na fejkowe wiadomości od rosyjskich mediów co do przeprowadzenia operacji specjalnej i realnych stratach wśród rosyjskiego wojska na terenie Ukrainy, a także w trakcie rozmowy zahaczają temat mobilizacji i jej tempo i skład osobowy.
Вчера своим в часть звонил,
Wczoraj do swojej jednostki na chuj dzwoniłem.
у нас 200-й пришел, пацанчик погиб.
Tu 200 przyszedł, kurczę, chłopak zginął.
Контрактник тоже.
Kontraktowy też? Dobra, Arek się zaczął.
Единственный был, который
Wiecie co, ja bym to przetłumaczył. Nie, dobra, to przetłumaczę i później inne przechwycenia, przepraszam.
тот погиб.
Jedyny kontraktowy, którego mieliśmy i ten zginął właśnie.
Зато по телевизору пиздец, все охуительно, все охуительно.
No ale w telewizorze pierdolą wszystko zajebiście,
Одно долбить,
Ну да.
pięknie, super.
одно долбить, блядь. Блядь, аж бесит, аж неохота новости включать, смотреть.
Ale mnie to wkurza, nawet nie chce mi się wiadomości
Вот,
Да уже люди уже не включают уже.
oglądać, kurwa, już nie mogę. Ludzie już nie włączają wiadomości.
ну, вот подбили там 2 БМП, там 5 БМП, там 2 танка, 3 танка, 300 ВСУ, наемников.
No, że tam podbili ten 2 BMP, tam albo 5 BMP, tam 2 czołgi, tam coś, tam 3 czołgi, Siły Zbrojne Ukrainy, najemnicy.
Да, блядь, вы скажите, сколько наших погибло за сутки, ёбаный в рот, скажите, блядь.
Kurwa, no to powiedzcie, ile naszych zginęło, no ja pierdolę, no.
Да уже говорят, у нас слухи уже 80 тысяч уже погибло.
Powiedzcie mi. U nas plotki takie są, że 80 tysięcy już zginęło.
Да все может быть.
No to wszystko może być.
Все может быть.
Wszystko to może być. Wszystko jest możliwe.
Ну, вроде мобилизация хоть прекратилась, мать его берут.
No mobilizacja niby zatrzymała się, no nie ma już mobilizacji.
Ну, это пока на время, на зиму.
No jak na razie, tymczasowo na zimę, no tak.
Да. Да, они, скорее всего, это ж призыв уебали, пока сейчас призыв наберутся, блядь, молодняка, солдат.
Dalej prawdopodobnie przecież
Да, молодняк сейчас что-то
jak na razie był pobór, a później znów będą zbierać żołnierzyków.
много кто не пойдет. Единственное, те, кто у кого ни родины, ни мамы, те, может, контракт подпишет.
No młodzież pójdzie, jedyny ci, którzy... Sekundę. Ci, którzy nie mają może ani swojej ojczyzny, ani mamy, kurwa, to tam ci może kontrakt podpiszą.
Ну, да.
Ну, это, блядь, 2% от всего.
No jest to, kurwa, 2% tylko ze wszystkich.
Ну, да.
No tak. A resztę przechwyceń, tam dwa